Chcesz mieć szybki i wygodny, a przede wszystkim bezpieczny dostęp do ważnych informacji dotyczących swojego leczenia online? Załóż własne konto w Zintegrowanym Informatorze Pacjenta. dwudziestego piątego marca będzie można to zrobić bezpłatnie w Dzierżoniowie.
Każdy z nas potrzebuje czasem pomocy medycznej i pojawiają się wtedy pytania, gdzie i kiedy się wcześniej leczyliśmy, kiedy korzystaliśmy z leków refundowanych lub sprzętu rehabilitacy-, rehabilitacyjnego, a po wejściu systemu e W Ś, czy w ogóle jesteśmy osobą ubezpieczoną, a więc uprawnioną do korzystania z leczenia w ramach N F Z-u.
Wszystkie te informacje można łatwo sprawdzić nawet na domowym komputerze w Zintegrowanym Informatorze Pacjenta przed wizytą u lekarza. Trzeba tylko założyć specjalne konto pacjenta.
Można je założyć w, w siedzibach N F Z-u we Wrocławiu lub w Wałbrzychu, albo skorzystać z okazji, jaka pojawi się dwudziestego piątego marca w Urzędzie Miasta w Dzierżoniowie. Tego dnia będzie można założyć konto w Z I P-ie w mobilnym punkcie N F Z-u. Wystarczy mieć przy sobie dowód osobisty.
Punkt zlokalizowany będzie w pokoju numer dwa na parterze Dzierżoniowskiego Magistratu, po lewej stronie od wejścia naprzeciwko Urzędu Stanu Cywilnego. Konto w Zintegrowanym Informatorze Pacjenta będzie można założyć w godzinach od dziewiątej do piętnastej.